Chwała Bogu. Chciałbym wszystkich serdecznie przywitać tym cudownym imieniem Pana naszego Jezusa Chrystusa i życzę wszystkim Bożego błogosławieństwa. Czy może być coś piękniejsze niż Boże błogosławieństwo? No, myślę, że na pewno nie. Wielu z nas doświadczyło, a niektórzy może już zapomnieli, co to jest Boże błogosławieństwo, jak dobrze jest przebywać w Bożym błogosławieństwie. I ja na ten temat dzisiaj chciałbym coś powiedzieć. Ale żeby dojść do Bożego błogosławieństwa, wiecie, to trzeba wiele w życiu swoim przejść. I ja cieszę się z tego, że Boże Słowo nam zdradza te tajniki. Ono nam pokazuje, jak ta droga prowadzi do Bożego błogosławieństwa, abyśmy mogli mieć te Boże błogosławieństwo. I zanim zacznę o tym mówić, to ja przeczytam miejsce z Bożego Słowa i dla niektórych może się wydawać, no nie czytasz na temat Bożego błogosławieństwa, ale wszystko po kolei. I chciałbym czytać z listu Judy trzeciego wersetu. List Judy, trzeci werset. Umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Tak? Ta wiara została przekazana świętym. Nie ludziom grzesznym, ale ta wiara została przekazana świętym. I ludzie święci mają wiarę. I zwróćmy uwagę, Juda pisze list i napomina i mówi, abyście podjęli walkę o wiarę. Dlaczego oni mieli podjąć walkę o wiarę? Bo coś się wydarzyło, że ta wiara została naruszona. I kiedy my mówimy o walce, ja zawsze wiążę, kiedy słyszę walkę, to ja wiem, że walczą żołnierze. A więc e, kiedy Juda mówi do e, ludzi, e, których Bóg wybrał i powołał, to on pokazuje, że wy macie walczyć. Innymi słowy, wy jesteście żołnierzami Jezusa Chrystusa.
A kto jest żołnierzem, ten jest po to, aby walczyć. I ja powiem, raduję się, kiedy czytam Boże Słowo. Wiecie dlaczego? Bo ja czytam, że żołnierze Jezusa Chrystusa są przeznaczeni i posłani po to, aby walczyli i aby wygrywali. Oni są powołani do zwycięstwa. Jeśli oni stosują Słowo Boże tak, jak jest napisane, to ja powiem z całą stanowczością i pewnością, na pewno zwyciężysz. Kiedy przychodzi walka i wydaje ci się trudna, to ja mogę powiedzieć według Słowa Bożego zwyciężysz. Jeśli Pan będzie z tobą, to zwycięstwo jest zapewnione. I e, ja chciałbym zwrócić uwagę na to, co mówi Paweł do Tymoteusza. I e, drugi list do Tymoteusza, drugi list do <clears throat> Tymoteusza, e, drugi rozdział i trzeci i czwarty werset przeczytam. I takie słowa apostoł Paweł kieruje właśnie do Tymoteusza, ale to słowo jest ponadczasowe. I to słowo jest skierowane również do ciebie i do mnie. Czy do mnie i do ciebie. Ono jest skierowane do nas. I czytam. Cierp wespół ze mną jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Nikt, kto pełni służbę żołnierską, jeśli chce spełnić należycie wolę swego dowódcy, nie troszczy się sam o środki potrzebne do życia. Ten werset e, czwarty przeczytałem z innego przekładu, ponieważ warszawski może być trudniej e, zrozumiany. I tutaj e, jest powiedziane, nikt, kto pełni służbę żołnierską, jeśli chce spełnić należycie wolę swego dowódcy, nie troszczy się sam o środki potrzebne do życia. I oto żołnierz, który jest powołany, on ma pewne wytyczne, on ma pewne rozkazy i on ma iść i wypełniać te rozkazy jak najdokładniej. I oto my jako żołnierze Pana Jezusa Chrystusa jesteśmy powołani do tego, aby walczyć. I mamy dokładnie wypełniać to, co On do nas mówi, aby się Jemu podobać. I kiedy my Jemu się podobamy, to On jest z nami i On nas będzie posilał. On będzie dawał nam zwycięstwo. Kiedy czytamy Stary Testament, jest tyle pięknych miejsc, które czytamy, jak sam Bóg walczył za swój naród.
Były takie momenty, kiedy naród Boży musiał walczyć, a Bóg był z nim. I różnie bywało, a innymi razy sam Bóg walczył za nich. Szczególnie to miejsce mi się często przypomina, kiedy naród Boży nie musiał nic zrobić, a z wroga padło sto osiemdziesiąt, jak pamiętam, pięć chyba tysięcy. A więc zwróćcie uwagę, to jest potężna liczba wrogiego wojska. Ale cóż to znaczy dla naszego Boga? I Bóg pokazuje, zobaczcie, jeśli mi będziecie ufać, a jeśli ja będę z wami, to wy zawsze zwyciężycie. Ale kiedy my nie stosujemy Słowa Bożego tak, jak trzeba, to może zabraknąć tego Bożego błogosławieństwa. Może zabraknąć tego, że Bóg będzie nas wspierał. A wręcz czytamy również, że Bóg odwracał się od swojego ludu, dlatego że nie postępowali tak, jak On mówił, i była porażka, i była przegrana. Więc ważne jest, abyśmy wiedzieli. I oto, kiedy apostoł Paweł mówi do, do Tymoteusza, to on mówi, cierp wespół ze mną. I ja wspomniałem, że będę mówił o Bożym błogosławieństwie. I oto czytam, cierp wespół ze mną. Ktoś powie, słuchaj, jakie to błogosławieństwo, kiedy ja mam cierpieć. Wiecie, to jest wielkie błogosławieństwo, jeśli my możemy cierpieć dla imienia Jezusa Chrystusa. My powinniśmy się z tego radować. Apostołowie, kiedy czytamy dzieje apostolskie, myślę, że wiara rośnie, prawda? Kiedy czytamy dzieje apostolskie, kiedy oni byli prześladowani, kiedy musieli uciekać z miejsca na miejsce i oni nie płakali, ale oni głosili Jezusa Chrystusa. Kiedy byli wrzuceni do więzienia, to oni byli wdzięczni Bogu za to, że zostali godni uznania tego, aby cierpieć dla imienia Jezusa Chrystusa. Jaka jest nasza postawa i jak my rozumujemy błogosławieństwo Boże w swoim życiu. Mógłbym mówić na ten temat, jak ludzie wyobrażają sobie błogosławieństwo, bo przecież myślę, spotykaliśmy się z wieloma ludźmi. I słyszę, wiesz, Bóg to mi tak błogosławi. Zobacz, pomodliłem się o samochód i dostałem samochód. I taki, jak chciałem. Ale to są fakty. Mówi, słuchaj, pomodliłem się o dom i tak, jak sobie wymarzyłem. No słuchajcie, ale to są fakty. Taki dom dostałem i to w górach, mówi. Tam, gdzie chciałem. Oto, zobaczcie, mam Boże błogosławieństwo. I jak tak słucham, to tylko same Boże błogosławieństwo. Tylko Panie daj i Pan daje i wszystko mam. A kiedy ja czytam Boże Słowo, to dla mnie błogosławieństwo to jest to, kiedy Bóg mój jest ze mną.
Kiedy ja mam społeczność ze swoim Bogiem. I żołnierz to nie jest e, człowiek, który jest prowadzony za rączkę, to nie jest dziecko. Ja chciałbym powiedzieć, kiedy Bóg kieruje swoje słowo do mnie i do ciebie, to On chce jednego. Jeśli On mówi idź i masz zrobić tak i tak, to ty idziesz i wykonujesz wolę e, swojego dowódcy. I ty nie płaczesz, że dowódcy nie ma. Ty wiesz, jaki masz rozkaz i co masz wykonać. To jest ważne. A dzisiaj e, ludzie wierzący co chwilę tylko płaczą. Nie czujemy Boga. Wiecie, ja tego nie rozumiem. Wczoraj również było mówione, że lud mój głos mój zna. Czy owce moje znają mój głos i co jest napisane? I za innym nie pójdą. Znają i słyszą. Czy my słyszymy głos Boży? No to, wiecie, Bóg przemawia cały czas w różnoraki sposoby. Ma, ma tyle różnych sposobów. E, I On przemawia raz i drugi, a człowiek na to nie zwraca uwagi. Mamy poprzez sny, nocne widzenia, poprzez Słowo, kiedy otwieramy, to jest Słowo Boże, to jest to Słowo, które Bóg skierował do mnie i do ciebie, abyśmy żyli tym Słowem. I kiedy otwieramy, On nam będzie pokazywał w różnych nawet sytuacjach. Otwieramy Boże Słowo, ja nie mówię tak, jak to niektórzy, wiecie, to jest Słowo do mnie. Wiecie, tak to nie działa, chociaż nieraz i zadziała, nieraz przeżywamy pewne rzeczy, otwieramy Słowo Boże, nasz wzrok pada i Bóg nam odpowiada. Bardzo często też tak jest. Ale niektórzy ludzie już zrobili taki nawyk, wiecie? Otwierają, to będzie słowo dla mnie. Kładzie palec, o, to jest słowo. I raz fajnie wyjdzie, to jest do mnie słowo. A niektórzy już tak daleko poszli, że sobie takie wyroczki robią, wiecie. I wyciągają i jeden przez drugiego. To jest słowo do mnie. Do mnie było dobre, a do tego to niedobre. E, wiecie, i to nie jest tak. I tak nie powinno być. My mamy Słowo Boże i Bóg do nas będzie przemawiał. Kiedy będziemy czytać, On nam będzie odkrywał głębię swojego Słowa. I jeśli my chcemy być żołnierzami Jezusa Chrystusa, to musimy, musimy być ludźmi, którzy wierzą Bogu. Jest napisane, że Bóg jest z wami, jeśli wy jesteście z Nim. Ja lubię to miejsce Słowa Bożego, nie tylko. I jeśli wy Go opuścicie, to i On was opuści. W innym przypadku On was nie opuści, jeśli wy jesteście z Nim. Ja myślę, że rozumiemy, co to znaczy być z Jezusem Chrystusem. Jeśli wy jesteście z Nim, to On jest z wami.
Czy ty czujesz, czy nie czujesz? A jeśli On nie jest z tobą, to znaczy, że żyjesz w grzechu. I On odstąpił od ciebie. I oto e, dzisiaj jest taki czas, że człowiek powinien szukać Boga. Kiedy go stracił w swoim życiu poprzez e, grzech, bo tak trzeba powiedzieć, poprzez odstępstwo, to trzeba go szukać, póki można go znaleźć. I dlatego ja jeszcze raz chciałem powiedzieć, żołnierz Jezusa Chrystusa ufa i wierzy Bogu. I tak jak jest napisane, tak stosuje. I czy on go odczuwa, czy nie odczuwa, Bóg powiedział, masz iść tam i uczynić to i to, i ty idziesz i to wykonujesz. I jest taki jeden e, przykład w Bożym Słowie, który wszyscy, wszyscy znamy, kiedy Bóg posyła proroka i mówi, nie będziesz jadł w tym miejscu yy, i tą samą drogą nie będziesz wracał. I zobaczcie, on połowę rozkazu wypełnił. On wypełnił, ale przyszedł człowiek, drugi prorok, starzec, znacie tą historię, prawda? I co mówi? Mówi, ja jestem prorokiem takim jak ty. I Bóg mi powiedział, abyś wrócił i abyś zjadł. Bóg powiedział tobie słowo raz. I nagle znalazł się inny prorok, który próbuje cię odwieść od tego, co Bóg powiedział do niego. I oto zobaczcie, nie wrócił do swojego domu, bo nie wypełnił Słowa Bożego. Nasz dom, i wczoraj było wspominane, że nasza ojczyzna nie jest tutaj. Ziemia nie jest naszą ojczyzną. Naszą ojczyzną jest niebo. I oto, e, kiedy Bóg do nas mówi, że my mamy uczynić tak albo tak, to mamy się trzymać Jego słowa. I jeśli się będziemy trzymać Jego słowa, to my dojdziemy do naszej ojczyzny. Tak samo jak ten prorok, gdyby trzymał się słowa, on by wrócił do miejsca, z którego wyszedł. A dlatego, że nie dotrzymał słowa, on nie doszedł. Bracia i siostry, to jest wielka odpowiedzialność. Bóg nam zostawił swoje słowo. I dzisiaj często zmienia się to słowo. To, co kiedyś rozumieliśmy i to, co było dobre, dzisiaj zostało zmienione na taką lżejszą Ewangelię. I my lubimy lekką Ewangelię, ale czy taką słodką Ewangelię. A Ewangelia jest taka, jaka jest. Jedno jest najważniejsze. Człowiek, który został zbawiony, którego grzechy zostały przebaczone, on jest szczęśliwym człowiekiem. On jest wolnym człowiekiem i on jest błogosławionym człowiekiem. I Ja chciałbym przeczytać jeszcze jedno miejsce, nie jedno, jeszcze troszkę, mam jeszcze chyba ze dwa miejsca, ale jeszcze jedno miejsce i tym razem chcę przejść do tego błogosławieństwa. Do tej pory wskazuję dokładnie, jak wygląda życie i my widzimy, że i trzeba cierpieć. Jest napisane, ale to jest Boże błogosławieństwo. A więc Boże błogosławieństwo to nie jest to, co my zapragniemy, to nam przyjdzie i to, że nam będzie lekko w życiu. Ale to, co jest najważniejsze, będziemy mieli z chwilą, kiedy Bóg przebaczył nam nasze grzechy i uczynił nas swoimi dziećmi, my mamy pokój w swoim sercu. Jest napisane, ja lubię to miejsce, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum ludzki, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Chwała Bogu. To jest coś wspaniałego, co Bóg nam dał. Może być większe błogosławieństwo? Popatrzcie, jak żyje naokoło świat, a my możemy mieć pokój. A my możemy mieć nadzieję, wiarę i ufność w żywego Boga. Alleluja. Nasz Bóg jest żywy i On się nie zmienia. On jest wczoraj, dzisiaj ten sam i na wieki. I oto będziemy czytać z Księgi Jeremiasza, siedemnasty rozdział, od piątego wersetu. Tak mówi Pan. Przeklęty mąż, który na człowieku polega i z ciała czyni swoje oparcie, a od Pana odwraca się jego serce. Jest on jak jałowiec na stepie i nie widzi tego, że przychodzi dobre. Mieszka na zwietrzałym gruncie, na pustyni, w glebie słonej, niezaludnionej. Błogosławiony mąż, który polega na Panu, którego ufnością jest Pan. Jest on jak drzewo zasadzone nad wodą, który nad potok zapuszcza swoje korzenie. Nie boi się, gdy upał nadchodzi, lecz jego liść pozostaje zielony i w roku posuchy się nie frasuje i nie przestaje wydawać owocu. Oto jest wspaniałe Słowo Boże, które On dzisiaj do nas kieruje. My mówimy o błogosławieństwie i tu pisze, jaki jest błogosławiony mąż, jaki jest błogosławiony człowiek, który na Panu polega, którego ufnością jest Pan. Nie kto inny, nie ludzie. Popatrzcie, ja mówiłem, że będę mówił o błogosławieństwie, ale to się wiąże i z przekleństwem. I chociaż chwilkę trzeba się zatrzymać tutaj przy tym. E Przeklęty człowiek, który na człowieku polega, na ludziach. Jeśli my polegamy na ludziach i mogą być to ludzie i ludzie wierzący. Wiecie, Bóg nas uczy, że tylko na Nim możemy naprawdę polegać. I ci, którzy polegają tylko i wyłącznie na Bogu, który ufność swoją położyli w Bogu i nawet jeśli przychodzą ciężkie chwile, tak jak słyszeliśmy świadectwa wczoraj, kiedy waliło się i mówi, no jakby to krótko, ale wszystko się nie układa i tylko nieszczęście i tragedię i, i miesiąc i, i rok i dłużej, no to w końcu mówi, nie wytrzymał. A Bóg sprawdza, czy my potrafimy wytrwać w takich przeciwnościach. Czyż jeśli my zgrzeszymy, to my wiemy, prawda? Każdy człowiek, który zgrzeszy, to wie, że zgrzeszył i wie, co ma zrobić, aby być czystym, aby się oczyścić. A jeśli my tego nie robimy, to grzechu przybywa coraz więcej i Bóg odstępuje od nas. I my nie jesteśmy już błogosławieni, ale przeklęci. I ja chciałbym nacisk kolejny raz zrobić, żeby nie polegać na ludziach. Ludzie, ja nie wiem, mamy różne wyobrażenia. Ludzie to może tam gdzieś, ale i w zborze. Ile razy ja mówiłem, kiedy ja mówię, wysłuchajcie i sprawdzajcie, czy ja mówię zgodnie z Bożym Słowem. I ktokolwiek tutaj staje, wy sprawdzajcie, czy on mówi zgodnie z Bożym Słowem. To są ludzie. I kiedy niektórzy ludzie mają autorytet, więc będą przyjmować to, co ten autorytet mówi, nawet jeśli to nie jest zgodne z Bożym Słowem. I przychodzi problem. I błogosławieństwo w naszym życiu powoli odchodzi. I przychodzi przekleństwo do naszego życia. I my już nie wydajemy owocu. Mało tego, my sobie wmawiamy, że mamy pokój, ale tego pokoju tak naprawdę nie ma. I kiedy prawdziwe, żywe słowo jest głoszone, to wiecie, ten pokój, który myśleliśmy, że mamy, on zostaje naruszony. I my zaczynamy y, przeżywać. I co robimy? Jeśli nie jest tak, a autorytetem naszym jest człowiek, to my zaczynamy walczyć, przeciwstawiać się temu. A Biblia nam wyraźnie mówi, my jesteśmy przeklęci, jeśli na ludziach polegamy, ale błogosławiony mąż, który na Panu polega. Ja dzisiaj chciałbym i siebie, i was zachęcić do tego, aby naszą ufnością był Bóg. Żebyśmy polegali na Bogu. Kto polega na Nim, nie zawiedzie się. Śpiewamy nawet takie pieśni. Kto zaufa Panu, co? Nie zawiedzie się. I tu jest wyraźnie napisane, że jeśli my ufamy Bogu, będziemy jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód.
To jest obietnica. To jest słowo Pańskie skierowane do nas. Wystarczy, że będziesz ufał Bogu, a Biblia powiada, że będziesz jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód. Ja mam drzewa, które są nad, ja nie wiem, to nie są strumienie wód, ale jest taka rzeczka, wiecie, maluteńka. Ale powiem wam, te drzewa, upały są, trawa wysycha naokoło, a te drzewka są zielone, takie, wiecie, zdrowe, te liście zielone. Akurat one owoców nie wydają tego gatunku, bo, bo to są, wiecie, takie dzikie drzewa. Ale one są nad strumieniami wód i one są zielone. I pomimo, że posucha przychodzi, one się tym nie frasują. A co mówiąc, jakby były, drzewa są zasadzone nad strumieniami wód, tam dopiero, wiecie, e, piękne te drzewa są. Miałem okazję ostatnio na takiej wycieczce być, gdzie są drzewa nad strumieniami wód zasadzone. Rzadko bywam na wycieczce, ale ostatnio udało mi się tak. Byłem pełen podziwu dla stworzenia Bożego. Kiedy idziemy na przyrodę i patrzymy to, co Bóg stworzył, i później jak czytamy Biblię i mówimy, rzeczywiście Bóg ma rację w każdej dziedzinie, w której mówi. I oto tutaj On mówi, że jak będziemy ufać Panu, to będziemy jak te drzewa. Nie będziemy się bać posuszy, która przychodzi. I liście będą zielone i nie przestaniemy wydawać owocu. A my w Biblii czytamy, że Bóg powołał nas po co? Abyśmy szli i abyśmy owoc wydawali. Po to jesteśmy powołani, abyśmy owoc wydawali. A więc kiedy będziemy zasadzeni nad strumieniami wód, a kiedy jesteśmy zasadzeni? Kiedy ufamy Bogu. Nie, że dziś, że my pójdziemy do zboru, gdzie jest dobry zbór. No, dobrze jest być w dobrym zborze, albo w przeciętnym, ale nie, że tam całkiem złym. Ale ja chciałbym wam powiedzieć, że nawet jak my to mówimy, może to źle jest określone, ale myślę, że rozumiecie. Ale nawet jak jesteśmy w takim gorszym zborze, ale kiedy my ufamy Bogu, to ja chciałbym powiedzieć, że liście nasze będą zielone i nie przestaniemy wydawać owocu, a Boży pokój będzie w naszych sercach. I za chwilę będziemy dziękować Bogu za to, ale jeszcze zanim będziemy dziękować, to ja chciałbym przeczytać jeszcze jedno takie piękne miejsce ze Słowa Bożego. Ewangelia Mateusza, piąty rozdział od ósmego wersetu.
Błogosławieni, piąty rozdział od ósmego wersetu, ósmy werset. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Oto błogosławieństwo. Nie, że my mamy samochody, domy, że nam się dobrze powodzi, albo że mamy wielki autorytet i ludzie nas uznają. To nie ma żadnego znaczenia. Ale błogosławieni jesteśmy, kiedy mamy czyste serce, bo będziemy w ten czas oglądać Boga. Tak jest napisane. I ja myślę, że nikt nie wątpi w to, co tu jest napisane. Dalej. Ci tylko, którzy mają czyste serce, to ten dziewiąty werset odpowiada tym, którzy mają czyste serce. A dziewiąty werset mówi: błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni synami Bożymi będą nazwani. Żebyśmy mogli czynić pokój, to pierwsze musimy mieć czyste serce. My nie możemy czynić pokoju, a mieć nieczyste serce. Jest pewien porządek. Jest pewna kolejność, która musi być zachowana. I oto my czytamy jeszcze raz, błogosławieni. Chcemy być błogosławieni. Ja wam życzyłem Bożego błogosławieństwa, więc mamy podjąć walkę o wiarę. Mamy ufać Bogu i będziemy jak te drzewa, będziemy wydawać owoce. Będziemy mieli czyste serca i będziemy oglądać Boga. Nie tylko teraz, ale szczególnie w wieczności. Ale i tutaj będziemy przeżywać to, że mamy pokój w swoim sercu, a Bożego pokoju nikt tobie zabrać nie może. I chciałbym powiedzieć, że nawet brat i siostra, za, którzy, no wiecie, mówimy nieraz, on nam zabrał pokój. No nie, oni nas mogą zasmucić swoją postawą, ale pokoju Bożego wam zabrać nie mogą. I w ten czas my będziemy mogli czynić pokój. Dalej. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło ze względu na mnie. Oto błogosławieństwo. Kiedy mamy błogosławieństwo? Kiedy nam będą złorzeczyć, kiedy będą nas prześladować, kiedy będą mówić kłamliwie. O, jak ciężko to jest. Bracia, siostry, ja osobiście doświadczyłem to, tego bardzo mocno w swoim życiu. I przyznam się, że trudno jest to przechodzić. Nie, że niemożliwe, ale trudno. I ja myślę, że niektórzy z was na pewno doświadczyli to i mogą powiedzieć, trudno, ale z Bożą pomocą jest możliwe. Ale my jesteśmy w ten czas błogosławieni. Zobaczcie, to błogosławieństwo nas dotyka. My zaczynamy e, słuchać na swój temat wiele złych rzeczy, zaczynają nam złorzeczyć, prześladować, kłamliwie mówić. Bracia, siostry, my jesteśmy błogosławieni. Bóg nas błogosławi, bo wypełnia się Jego słowo w naszym życiu. Dalej.
Radujcie i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. I oto widzicie, mamy pokazane, że mamy się radować, kiedy te wszystkie złe rzeczy, możemy powiedzieć, trudne rzeczy przychodzą do naszego życia, bo my jesteśmy błogosławieni. A więc trzymajmy się Słowa Bożego, a ja chciałbym wam obiecać, że będziecie prześladowani, ale przez to będziecie błogosławieni. A przez to e, będziemy e, mogli Boga oglądać kiedyś w wieczności. Dlatego pomimo tych trudności, może akurat ktoś przeżywał w swoim życiu to, że no tak przeżywam, no tyle przychodzi na mnie i przeciwko mnie są, to ja chciałbym powiedzieć, że Bóg wypełnia swoje słowo względem ciebie i błogosławi ci. Jesteś błogosławiony. I w tej chwili przyjdziemy na nasze kolana i podziękujemy Bogu za to, że On dał nam swoje błogosławieństwo. Amen.